Dominik Kubalski. Kolejny odcinek poświęcony ZAZ-om mazowieckim, dziś ZAZ Legionowo.
Dzień dobry, Małgorzata Trzcińska. Jestem kierownikiem Zakładu Aktywności Zawodowej w Legionowie. Witam Cię, Dominiku.
Witam. Jaki był początek i jak doszło do powstania Zakładu Aktywności Zawodowej?
Nasz początek był dosyć, dosyć trudny, dlatego że powstaliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku, w październiku, a już w marcu dwa tysiące dwudziestego roku wybuchła pandemia. Wszyscy pewnie dobrze pamiętamy, jakie zrobiła spustoszenie w życiu ludzi, ale także w, w działaniach, no i również w działaniach naszego Zakładu Aktywności Zawodowej. U nas po prostu w pewnym momencie, w pewnym momencie przestali przychodzić ludzie, bo nie mogli. Natomiast do momentu pandemii mieliśmy już wypracowaną fajną ilość klientów, już można było powiedzieć, że stałych klientów i to jakby w marcu przestało, przestało funkcjonować. Dzisiaj jesteśmy już troszeczkę w innym miejscu, bo też zmienił się czas i dzisiaj jest dużo lepiej, ale jeżeli pytasz o te początki, to właśnie one z powodu pandemii, z powodu kowida były dosyć trudne.
Czym zajmuje się ZAZ i ile osób w nim pracuje?
Nasz Zakład Aktywności Zawodowej zajmuje się gotowaniem, czyli prowadzimy bar. Taki był początek, że to miał być bar, natomiast podobno tak nam to dobrze wyszło i fajnie i ładnie, że wiele osób nazywa nas nie barem, a restauracją. Czyli nasze miejsce, Zakład Aktywności Zawodowej, to jest Zdrówko Legionowo, w którym gotujemy dobrze i zdrowo. Pracuje u nas dwadzieścia pięć osób i w tej liczbie jest osiemnaście osób z niepełnosprawnościami. dziesięć osób jest z niepełnosprawnością znaczną, osiem osób jest z niepełnosprawnością umiarkowaną. Większość z nich pracuje u nas od samego początku, a więc można powiedzieć, że to już jest pięć lat. Mamy też doświadczenia w trochę takie mało, mało, mało sympatyczne w tym sensie, że po prostu pięć osób w trakcie naszego działania niestety z powodu swoich chorób odeszły, opuściły nas, nie ma ich wśród nas.
My możemy powiedzieć, że bardzo się cieszyliśmy, że te osoby były, że mogłyśmy, mogliśmy jakby być, uczestniczyć w ich życiu i spowodować, że, że przynajmniej te ostatnie lata, ostatnie miesiące mogli z nami pracować, mogli, mogli przychodzić do pracy, czuć się potrzebni. Atmosfera u nas jest bardzo fajna, bardzo sympatyczna, więc przy, mamy nadzieję, że wprowadziło, praca w, w Zdrówku wprowadziła trochę radości w ich życie.
A z jakimi problemami na co dzień się spotykacie?
No więc tak, Dominiku, jakby mogę powiedzieć chyba, że jakichś dużych bardzo problemów nie mamy, natomiast małe są zawsze. Z tego też składa się życie, że są, że, że są problemy i u nas też, też bywają. Natomiast oczywiście z każdym problemem staramy się sobie radzić. Każdy problem chcemy rozwiązywać od razu, na samym początku, tak żeby jakby zaczynać, najlepiej by było każdy dzień taką otwartą, czystą kartą i myślę, że myślę, że póki co nam się to udaje i staramy się po prostu, żeby ta atmosfera była miła, sympatyczna. Nie staramy się wchodzić jakby głęboko w te, w te nasze problemy i je mocno mm, rozpatrywać, tylko po prostu wszystko na bieżąco rozwiązywać i iść po prostu do przodu.
A co chcielibyście zmienić, jeżeli mielibyście taką władzę i, i możliwość?
Hmm, władzę powiadasz. No zawsze, zawsze można coś zmienić, zawsze można coś polepszyć. Tak na poważnie zupełnie, bo też tak rozumiem to pytanie, to wydaje mi się, że chciałabym zmienić, aby ten stosunek osób znacznych do umiarkowanych był, był pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Mamy już pięcioletnie doświadczenie i wiemy, że, wiemy, że tych osób chętnych do pracy więcej jest umiarkowanych, mniej jest znacznych. To oczywiście można na różne sposoby tłumaczyć, dlaczego tak jest, ale prawdopodobnie dlatego, że znaczny, wiadomo, to jest osoba bardziej chora, która ma dużo więcej problemów, musi rozwiązywać nie tylko te problemy, ale też pewnie często przebywa u lekarzy, często ma różnego rodzaju badania i, i jakby, i, i jakby do tej pory też osoba ze znacznym nie miała dużych możliwości podjęcia tych, tych prac, natomiast Więc jakby trudno też jej było się motywować, bo y, prawda jest taka, że zakłady aktywności zawodowej właśnie dają tą szansę pracy tym ludziom, więc super, super, że tak jest. Dzisiaj też się czasy zmieniły i widzimy, że tych osób jest coraz więcej. W tym sensie, że one pojawiają się w miejscach publicznych, czyli w sieciówkach, przy obsłudze, przy obsłudze klienta i to nam po prostu pokazuje, że takie osoby są i trzeba dać im szansę, bo my wiemy, że, że jeżeli się da szansę i jeżeli osoba z niepełnosprawnością może zafunkcjonować i może działać, być wśród ludzi, to jest bardzo duży krok do przodu, dlatego że ona się rozwija, jest komunikatywna, jest otwarta, następuje integracja. Po pracy też bardzo często już zauważyłam, że osoby mają ze sobą kontakt poprzez social media, co to jest oczywiście bardzo ważne, dlatego że to jest taki rodzaj komunikacji, który, który wielu, który chyba każdemu jest potrzebny i w, tutaj w przypadku, w przypadku osób z niepełnosprawnościami to również się sprawdza.
Dobrze, zanim podziękuję za rozmowę, to do czego mogę Państwu życzyć?
Mm, życzenie mówisz teraz. No to chcielibyśmy, żeby, żeby te problemy yy, nie były większe, żebyśmy nie musieli się borykać z dużymi problemami. Yy, wystarczą nam te małe, yy, tak żebyśmy mogli sobie poradzić i dalej, i dalej funkcjonować przez kolejne lata.
Dobrze, w, w, ta, w takim razie życzę tego Wam i, i życzę, żeby osoby niepełnosprawne wychodziły na świat, na świat działały, żeby nie siedziały w domu.
Tak, Dominik, bardzo ważne to jest to, co powiedziałeś, dlatego to było w, ujęte w moim, w moim życzeniu. Ja bardzo Ci dziękuję za wywiad. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz będziemy się mogli zobaczyć i jeszcze nie raz będziemy mogli stworzyć jakiś materiał o osobach z niepełnosprawnościami i dla osób niepełnosprawnych. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia w kolejnych materiałach.